Cześć! W tym filmie pokażę Ci, jak wykonać twardy reset przez ustawienia na OPPO F dwadzieścia siedem. Zaczynasz od otwarcia aplikacji Ustawienia, a następnie musisz przewinąć w dół i kliknąć na Ustawienia systemowe. Następnie przewiń w dół jeszcze raz i kliknij na kopię zapasową i reset. Teraz kliknij na resetuj telefon, a teraz kliknij na usuń wszystkie dane. Teraz kliknij na usuń wszystkie dane, a następnie kliknij na usuń wszystkie dane. Musisz poczekać. Jak widać, moje urządzenie wróciło do ustawień fabrycznych. To wszystko w tym filmie. Jeśli Ci się podobało, daj łapkę i subskrybuj.